Telewizja Prezenta. Włoska narzeczona. Odcinek 34. I mm -hmm. Przepraszam. Pani nie wiedziała? Nie chciałem być niedyskretny. Nic się nie stało. Nie chcieli pani niepokoić. Słabo mnie znają. Wniosę takie i gorsze wieści. Nie wątpię. Co pan wie o tym wypadku? Niewiele. Osaldo postrzelił niechcący Pedra podczas polowania. Pues entonces, le mucho el dato. Dziękuję za informację. Muszę się zająć pilną sprawą. Dokąd idziesz? O co chodzi ze strzelaniną i wypadkiem na polowaniu? Chyba chcecie porozmawiać, będę u siebie. Milczysz? Nie ma dużo do mówienia. Polowaliśmy, Pedro stanął na linii ognia. Pomyliłem się. Strzeliłeś do niego. Przez przypadek. Dlaczego nic nie wiedziałam? To też był przypadek? Nie chcieliśmy cię martwić. A potem? Pedro nam zabronił. Martwił się o twoje zdrowie. Nie wątpię. Bardzo o nie dbacie. Gdzie moja komórka? Pedro, chcę cię natychmiast wiedzieć na ranczu. Musisz mi coś wyjaśnić. Jeśli potrzebujesz papieru albo długopisu, daj mi znać. Nie lubię, gdy ktoś szpera w moich rzeczach. Chciałam napisać do ciebie list. Po co? Chciałam wyznać, jak się czuję. I tak nie zmienię zdania. Bueno, entonces Więc, że no ni nie ma sensu. No, Żadnego. Nos vemos, entonces... Wracam no, do re pracy. Ciao. Co ci jest? Nada. Nic. Nada, por. Widzę, że coś się dzieje. Problemy, jak zawsze. Co tam trzymasz? Nic. Lekarstwa. Kryjesz się, żeby brać leki? Muszę się uspokoić. Tak się nie rozwiązuje problemów. To jak? Staw im czoło. Tak tylko trujesz ciało i umysł. Gdybyś wiedziała... Muszę być sam. Chcę pomyśleć. To mi się nie podoba. Pole Gael'a, który był dzisiaj ze mną na uczelni. Nawet jeśli skłamał, że chodzimy ze sobą. Powiedz, co cię gryzie. Nie. Chcę być sam. Dobra, idę. Ale wiesz, gdzie mnie znaleźć. Nie wiesz tych świństw. Pogadajmy. Muszę się dowiadywać od obcych, co się dzieje w mojej rodzinie? Bez przesady. Powiedzielibyście mi, gdybyś stracił głowę? Wtedy na pewno byś wiedziała. Nie zbędziesz mnie żarcikami. To nic wielkiego. Gdzie cię trafił? rękę. Babciu... A ty, Kretynie, po raz ostatni wziąłeś do ręki broń. Nie weźmiesz nawet nożyczek bez mojej wiedzy. Dobrze. Wzywała mnie pani? Tak. Dowiedziałam się, że Pedro o mały włos nie zginął. To powierzchowna rana. Nieważne. Nie chcieliśmy pani martwić. Nie wiem, co gorsze to, że nie dopilnowałeś Pedro, czy że nic mi nie powiedziałeś to również moja wina. Pytałam retorycznie. Na policji też kłamaliście, czy śledztwo jest w toku? Jest w toku. Czy istnieje szansa, że ta bestia skończy za kratami? Owszem, minimalna. Dość się nasłuchawa. Ostatni raz mnie oszukujecie, jasne? Zejdźcie mi z oczu. Ja też. Następnym razem powiadomcie mnie, kiedy was pochowają. Przyniosę kwiaty. Kto się wygadał? Twój wspólnik, Fabio. Jesteśmy. Dziękuję. Mówiłam, że do ci w garniturze? Nie, panienko. Jaki formalny. Znam swoje miejsce. Chciałbyś je zmienić przy mnie? Owszem. Wszystko możliwe. No, to Jedna z Twoich byłych Pewnie mama. Diana? Diana? Gdzie byłeś? Tam. Babcia wie o wypadku O tym, co się oficjalnie stało. Nie wyprowadzaj jej z błędem. Nie wiem, czy dam radę. Nie otwieraj jadaczki, bo źle z tobą będzie. calladito. Niesamowity. Cieszę się. A jak Kocham wodę. Co to ma być? Dowód, że nie żartuję. Mamy dom wyłącznie dla siebie. Nie. Wybacz. Nie ma za co. Nie jestem gotowa na nowy związek. Liczę, że zrozumiesz Wybacz Nic nie rozumiem Kim pani jest? Diana pracuje zamiast ciebie u Wittoria Jeśli chodzi o brakującą skrzynkę wina, nie mam z tym nic wspólnego Zawsze jej brakowało Nie przyszłam w sprawie pracy Chcę połączyć siły, aby zapobiec Związkowi Fiorelli z Wittorio. Gaelu? Czekałam na ciebie. Cześć, babuniu. Nie mów tak dobrze. Wybije ci to z głowy laską. Przepraszam babulu, babciu. Milcz. W tej chwili powiedz, co się stało na polowaniu. Jak doszło do tego strzału? Do strzału? Gadaj. Widzę, kiedy kłamiesz. Mów prawdę. I tak wszystko wiem, ale chcę to usłyszeć z Twoich ust. Powiedzieli ci, że Oswaldo specjalnie strzelił do pedra? Panie Vittorio, nie powinien Pan tu przychodzić. Ja tu pracuję. To nie jest mój dom. Chlebstwa. Pani Angeles jest moim klientem, a Pani Eloisa pozwoliła mi cię odwiedzić. Nie chcę nadużywać jej zaufania. Mira. Mira, Fiorella, Przyniosłem Ci prezent. Otwórz. Spodoba ci się. Mira, żebyś nie zapomniała Maratei. Piękna. Ale w maratei nie pada śnieg. Wiem tylko, ten, kto to robił, nie miał pojęcia. Podoba ci się? Do końca życia będę cię rozweselał. Wybaczysz staremu głupcowi? Jestem Poczujesz coś do niego? Zawsze wiedzieliśmy, że to jest skomplikowane. Wiedzieliśmy, że tak szybko się we mnie nie zakochasz, że zajmie to trochę czasu. A jednak czuję, że mogę cię uszczęśliwić. Fiorello, co ty na to? Dasz mi szansę? Widziałem na własne oczy. To nie był wypadek, tylko celowe działanie. O czym on mówi? Jak to celowe? Nieprawda? Co cię odbiło? Nie mów bzdur. Niech mówi. Co wiesz? Mów. Weź lekarza, rusz się. Dasz mi szansę, by cię uszczęśliwić? Szczęście to skomplikowana sprawa. Nie zależy od nikogo. Fiorello, proszę. Nie musi pan tego robić. Pozwól, by zakochany w Tobie mężczyzna poświęcił całe życie na uszczęśliwianie Ciebie. Mam nadzieję, że i ja Pana pokocham. Naprawdę? Tak. Proszę mi obiecać jedno. Niech mi pan da trochę czasu. Odrobinę cierpliwości. Oczywiście. Gratulacje. Dobrze postąpiłeś ukrywając Fiorelle. Sam nie wiem. Zrobiłeś to z miłości. Nie wyszło mi to na dobre. Dlatego połączymy siły. Fiorella nie nadaje się do Wittoria. Tylko dla mnie. Musimy obmyślić plan, aby uniknąć tego ślubu. Już wiem. Niech Fiorella znajdzie kogoś innego, choćby Pedro. Angelesa? Mówiłeś, że mają się ku sobie Jeśli Fiorella zerwie zalęczyny Wtedy nie chcę, żeby Fiorella wpadła w ramiona Pedro Coś wymyślimy Na pewno Nie Poza tym Wszystko psuje Fiorella mnie nienawidzi Jestem pewien, że Chyba cię znam, tylko nie wiem skąd. Dzięki, ale twój plan do mnie nie przemawia. Sama daj sobie radę. Benito, czekaj. Przestań. Po pijaku stajesz się jeszcze bardziej bezczelna. Martwię się o Gaela. Ja też. A widzisz, żebym piła? Chlapnij sobie. Jaki ciężki dzień. Coś się stało? Gael miał drgawki. Dlaczego? Kiedy? Tuż po tym, jak powiedział, że Oswaldo strzelił do Pedra celowo. Co takiego? Nie udawaj. Ona już wie, że Pedro nie spadł z konia. Widziałaś moment strzału? Słyszałam, ale nie widziałam. Przyszliśmy tu. Wciąż nie mogę uwierzyć, że ukryliście to przede mną. Nie chcieliśmy pani martwić. Ma pani wysokie ciśnienie. Nie jestem tak wrażliwa jak wy. Jak się pani dowiedziała? Mieliśmy milczeć. Od Fabio, włoskiego wspólnika twojego męża. Dowiaduję się o takich sprawach od obcych, a nie od własnej rodziny. Skąd wiedział? A bo ja wiem. Najgorsze minęło. To jakieś zaburzenie chorobowe. Być może dziedziczne. Dziedziczne? Nie pamiętam, żeby Gael miał podobny epizod w swoim życiu. Sądzę, że jest to związane z przyjęciem pewnych substancji. Wykonałem szybki test, który dał wynik pozytywny. W szpitalu zrobię więcej badań. Doktor. Sądzi pan, że przez te substancje